Ostatni mecz piątej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy, a więc poniedziałkowe starcie Stali Mielec z Piastem Gliwice. Tak jak i w niedzielę, tak też dzisiaj. Minuta ciszy dla uczczenia pamięci trenera Franciszka Smudy. Jeśli chodzi o mecz, to w siódmej minucie gry uderza Maciej Rosołek, a broni Jakub Mądrzyk, a więc bramkarz debiutujący w Ekstraklasie, bo w tygodniu Mateusz Kochalski opuścił Mielec i przeniósł się do Karabachu Agdam. czterdziesta druga minuta gry, starcie Jaunzemsa z Arielem Mosurem. Piast domagał się rzutu karnego, ale sędzia Damian Kos nie zdecydował się takowego podyktować. Końcówka pierwszej części gry. Ilja Szkurin świetnie plach, ale jeszcze jest Szkurin, tym razem Czerwiński wybija piłkę. Wciąż zero do zera, wciąż napastnik Stali Mielec tylko z jednym golem w tym sezonie. Początek drugiej części gry i piłkę przejmuje Damian Kądzior. Damian Kądzior strzela wprost w Jakuba Mądrzyka. Druga dobra interwencja golkipera gospodarzy w tym meczu. Znowu w natarciu Piast. Grzegorz Tomasiewicz, Grzegorz Tomasiewicz tuż nad poprzeczką. No Piast walczy o to, by po tym meczu zostać samodzielnym liderem. Do tego potrzebne jednak trzy punkty. Mecz uspokoił się również w drugiej części gry, ale teraz to Gilamie wypatrzył Ilię Szkurina, nie ma spalonego. Ilja Szkurin w polu karnym, Szkurin! jeden do zera dla Stali. Drugi gol Stali Mielec w tym sezonie i drugi raz do siatki trafia Ilja Szkurin. Jeśli on jest w formie, to Stal może być spokojna o ekstraklasowe punkty. Świetne zagranie od Gilamie dostał Ilja Szkurin, złamał linię spalonego Huka, więc napastnik Stali miał prostą drogę do bramki. Znowu Ilja Szkurin, Ilja Szkurin. Ależ to by była historia, dublet w zaledwie dwie minuty, ale tym razem napastnik gospodarzy się pomylił. Piast rusza do ataku i nadziewa się na kontry. Oto jedna z nich, Ilja Szkurin. Szkurin gra do Adriana Bukowskiego. Bukowski wypatrzył innego z napastników, Assayag! dwa do zera. Debiutanckie trafienie Assayaga i Stal może świętować dwubramkowe prowadzenie z Piastem Gliwice.
Nie było mowy o spalonym, wszystko odbyło się zgodnie z przepisami. No i nie będzie już jakiejkolwiek drużyny w P K O Bank Polski Ekstraklasie bez porażki, bo ostatnią był Piast. Mamy też jedną drużynę mniej bez zwycięstwa, bo do tej pory Stal nie wygrała żadnego meczu w tym sezonie. Ale dziś to już się zmieniło. Cieszy się Kamil Kiereś, cieszą się kibice Stali, bo gospodarze wygrywają dziś dwa do zera, uciekając ze strefy spadkowej. Tam ląduje Radomiak Radom. Stal Mielec, Piast Gliwice dwa do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.